Tak, no. Hopa, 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 hopa. Hopa, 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 hopa. A tak babcia zrobi.
Usiądź tu bardziej bliżej.
Idzie. <laughs>
A, kuku. Moja piękna.
Kuku.
Malutka.
Babcia zrobi tak.
A, szczęśliwa.
Idzie rak, nieborak. Jak uszczypnie, będzie znak. <laughs>
Ale śmieje się moja malutka.
Idzie rak, nieborak. Jak uszczypnie, będzie znak. <laughs> Tak? Tu też.
Kuku.
Idzie rak, nieborak. Jak uszczypnie, będzie znak. <laughs>
Kuku.
Dziadek? No tylko na to nie usiądź przypadkiem. Bo na pewno pęknie ten stolik.
Na co?
Nie siadaj na to.
Nic mu nie będzie. <clears throat>
<laughs> Widzisz, maluchna? <laughs> Co robi ten dziadek? <laughs> Dziadek fotograf?
Malutka. Kicia. Kuku. Moje małe.
Kuku, dziadek? Kuku.
Moja malutka.
Tak, opowiadaj, opowiadaj, dużo powiedz. Idzie rak, nieborak. Jak uszczypnie, będzie znak. <laughs>
To 8 miesięcy będzie miała w styczniu, nie? 2 stycznia.
Tak. No powiedz jeszcze coś, powiedz.
Malutka. Kuku. Bliżej damy małą. A kuku. A kuku. Kuku.
Ojej, ojej. No chodź, napijemy się teraz.
Kuku. <laughs> Malutka. Kuku. To odwrotnie obróć przecież, nie?
Nie, no, że pije albo tak, albo to. To za dużo jej leci.
A co, na smoczka nie lubi Paweł, że nie lubi smoczka?
No bo ona jak piła pierś cały czas, to smoczka jej nie dawali. Ona dopiero teraz co dostała pierwsze.
Aha.
No. Zuch, dziewczynka. Zuch, dziewczynka. Tak. O, jakie to babcia dała taką herbatę. No.
Jaką herbatę?
Koperek włoski z melisą.
Aha, aha.
Ona nigdy nie zostawała tego.
No, no, to dobre, z koperek.
Dobre. No, babcia dała jej.
A nie mięta może jeszcze? Nie, nie.
Nie, to już nie będę tyle mieszać.
Moje malutkie.
Troszeczkę taką słabiusieńką babcia dała.
Bączki będzie puszczała.
O, o. <laughs> Dwa zęby są.
U góry czy na dole?
Na dole dwa gryzonie. Babcia znalazła. U babci wyrosły. Ach, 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 ach. <laughs> Dziubeczek mój.
I co, już zeszło trochę? To?
No widzisz, no już się...
Zeszło, nie? To dobre to.
No. Malutkie, takie bidulki, takie mają, takie, takie, takie mają, takie, takie, takie. <laughs>
Malutka. Kuku. Kukuryku. Kuku.
Kukuryku tata robi kukuryku.
Kukuryku. Kukuryku.
<laughs>
Kuku.
Kuku, kuku.
Moja malutka.
Kuku, kuku. Kuku.
Moja malutka. Tak. Tak. Chcesz coś powiedzieć dziadkowi?
Nie dziadek?
Dziadkowi coś powiedzieć chciałaś?
Dziadek jest? Gruby dziadek.
Dziadkowi? Tak, dziadkowi chciałaś powiedzieć coś? Moja mała. O, malutka.
Och, jej, jej.
<laughs>
No już teraz nie wylewaj. Napij się i zamkniemy to.
Ach, mówił Paweł, że ma ciuszki, ona tam chodziła, szukała, nic tam nie znalazła, to dałem jej. 150 zł dałem.
No to dobrze. To sobie kupią, co zechcą.
No, że... No.
No ona ma teraz, dziecko wyrasta, nie ma na siłę co kupować.
Lato zleci, zima zleci, to będzie wiosna.
Kicia. Kicia. Moja malutka, ale się bawi. Ale się bawi tym dojarkiem małym.
Chodź, napij się teraz. No teraz się napijemy. Troszeczkę. No. Am. Am, nie?
Moje malutkie.
O.
Kuku. Kuku, takie duże dziecko teraz będzie, takie duże. Takie duże. <laughs>
Och. I takie piękne czarne oczy.
Kuku.
Takie piękne.
Aha. Moja malutka.
<laughs>
Niunia.
Cofnij się. No opowiadaj, dużo opowiadaj, tak.
Kuku. <laughs> Moja niunia.
No i jeszcze mów jeszcze, tak?
Niunia moja mała. Kuku. Kuku. Moje piękne. Malutkie. Kuku.
Bułeczki, tam masz skarpety.
A kuku. Ajaj. Ajajku. A jejku.
Moje skarby, moje skarby, moje, moje.
Jejku.
No już, już.
Jejku.
Babcia wymęczy, tak. Ojej, jej, jej, jej.
<laughs>
No.
Kuku, kuku, kuku. Moje malutkie. Moje małe kotki.
Posadzimy i damy książkę.
Kotki. <laughs> Koteczki moje małe. Malutkie moje kotki. Koteczki. <laughs> W kąciku. Moja mała niunia. Tak.
Ale czyta Ilonka, ale czyta bajkę.
Malutka czyta.
Ilonka czyta bajkę.